Hej ludzie, Paziu tutaj. Wśród wszystkich negatywnych informacji z zeszłego tygodnia od Microsoftu, że odchodzi szef Blizzarda, że zwalniają masę ludzi, była jedna informacja, która zmusiła mnie do mocniejszego zastanowienia się. Blizzard ogłosił, że zamyka rozwijany po cichu projekt gry survivalowej. On, on tą grę rozwijał przez sześć lat i teraz ją skasowali. Myślę, że to jest powiązane z tym, że główny projektant odszedł, ale dobra, mniejsza z tym. Powiedzmy sobie szczerze, nie dostaliśmy gry triple A od dużej korporacji w gatunku survivalowym. Ten gatunek jest dominowany przez średnich i mniejszych wydawców i średnie i mniejsze studia deweloperskie. Zauważyliście? Jeżeli się zastanowimy, to gra z największym budżetem na start, jeżeli chodzi o gry survivalowe, to był Conan Exile, który leci za mną. A i tak nie powiecie mi, że to jest gra, która wygląda jak jedno wielka gra z największym, z olbrzymim budżetem, z wielkim teamem i wygląda na bardzo dopracowaną. Nie. W ogóle dopracowanie gatunku survival jest takie subiektywne, bo w tym gatunku bardziej chodzi o to, żeby mieć interakcję z otoczeniem, niż o to, żeby wszystko ładnie wyglądało. Chodzi, w tym gatunku chodzi o to, żeby była masa mechanik, które sprawią, że gracz się będzie wciągał w ten świat i żył z tym światem, niż żeby wszystko ładnie wyglądało. I tak, tak się zastanawiam, dlaczego wydawcy nie wchodzą. Co, nie lubią pieniędzy? Ja myślę, że nie jeden wydawca chciałby ponieść takie pieniądze, jakie poniósł Palworld. Szczególnie przy budżecie, jaki miał Palworld. Tam było chyba, oni tam mówili o dziesięciu tysiącach dolarów, czy tam jeszcze mniej, ale no ludzie no chcieliby ponieść. Tylko duzi wydawcy boją się ośmieszenia. Na przykład pamiętacie Mass Effect Andromedę? I, to, i te całe memy z tej gry, że twarze mają kiepskie animacje? To potem jak się, jak dowiedział się Schreier, czyli najlepszy dziennikarz growy, to deweloperzy byli tak przewrażliwieni na punkcie animacji twarzy, że jak pracowali przy Anthemie, to śmiali się, że wszystko może paść, ale animacje twarzy muszą być dopracowane. Dlatego jak gracie w Anthema, to te animacje twarzy są aż, przera- aż przerealistyczne i czasem to dziwnie wygląda. Ale no to tylko pokazuje, że duzi wydawcy i duże studia boją się Tej, jakby to powiedzieć, niedoróbek. Tej takiej, tych takich rzeczy, które, którym mniejszym wydawcom uchodzi. Bo zobaczcie, mniejszy wydawca wyda takiego survivala w trybie mm, Early Access, zbierze pieniądze, będzie rozwijał tą grę. Jeżeli gra jest dużym sukcesem, to ma pieniądze na rozwój tego tytułu. Potem jak gra dochodzi do jeden kropka zero, to jest wydawany na konsolach i mają z tego pieniądze i to się jakoś tak kółko tak toczy. No, oczywiście z czasem tytuł, jeżeli nie dostaje głośnych dodatków, to obumiera trochę, ale ogólnie mniej więcej tak to wychodzi. A u dużego wydawcy no trzeba byłoby od razu wydać tą grę survivalową na wszystkie trzy platformy, dodać crossplay i ten tytuł by musiał być najbardziej rozbudowanym tytułem, jaki jest na rynku. Bo to, że w danym gatunku nie macie e, dużych wydawnictw, nie oznacza, że ten gatunek się nie rozwija. Ten ga- Jeżeli rozbijemy wszystkie mechaniki, jakie mają gry survivalowe, to naprawdę jest tego zatrzęsienie. I nawet duże studio miałoby problem, żeby te wszystkie mechaniki ogarnąć na start. A tak by, musi- a tak by musiało zrobić duże studio. I kolejne jest pytanie, gdzie byłby limit tych mechanik? Jakie mechaniki by musiałyby być w tym tytule? Czy nie wiem, byśmy dostali cały kontynent i byśmy mogli zrobić od, nie wiem, pucybuta do króla, że możemy stworzyć własne państwa, że z kumplami możemy rządzić tym państwem, że questy są generowane losowo, że możemy pomagać N P C-kom, że możemy N P C-kom wysyłać na wojnę. No słuchajcie, masa jest tego. I przez to, że ten gatunek nie ma sufitu, tak naprawdę sufitem w grach survivalowych jest to, to co sobie wymyśli yy, deweloper. No zobaczcie na przykład Conan Exile, na końcu to mamy wielkie bestie boskie, nie? I możemy się nimi nawalać, możemy je przyzwać. No to słuchajcie, no to jaki jest limit w tych grach survivalowych? Nie ma. I to, i to jest frustrujące dla dużych wydawców. Bo prawie w każdym gatunku masz taki limit rzeczy, które możesz, które zrobisz i ta gra jest przynajmniej porządna. W grach survivalowych czegoś takiego nie ma. No możesz powiedzieć, no zrobić to, to, to i to i to porządnie, okej, ale potem wyda w tą grę i okazuje się, że ludzie olali twój tytuł, bo zabrakło tego czegoś. I wydawcy boją się niepewności. I zo- bo zobaczcie na przykład, jak E A wkopało z Wild Heartsami, czyli tym klonem Monster Huntera z, z budowaniem. Wiecie, ile osób gra na Steamie? Niecałe sto osób. Jak nakręcę ten filmik, to było tam siedemdziesiąt siedem osób. siedemdziesiąt siedem osób, dość duży tytuł. Nie był to największy tytuł, jaki E A wydało, ale dość spory. No i E A wkopało. A firmy duże nie lubią tracić pieniędzy.
A robić grę w gatunku, gdzie masz bardzo dużą i bardzo mocno rozbudowaną konkurencję, nie jest proste. I na końcu chciałem powiedzieć, że żałuję, że Blizzard skasował ten projekt. Oczywiście mówię tutaj o współczesnym Blizzardzie, który nie potrafi zrobić remake Warcrafta trójki. I ten remake dwójki zrobili gracze i zrobili go lepiej, niż oni zrobili trójkę. Naprawdę. I to na tym samym silniku, co jest przerażające. I to w, chyba w dziesięć osób. Ale wciąż, gdyby to był, słuchajcie, stary Blizzard, to stary Blizzard miał specjalną moc, którą niewiele studiów posia- ma. Albo miało. Bo potrafili tłumaczyć gatunki gier, jak na przykład M M O, z takich czysto nerdowych środowisk na środowiska zwykłych ludzi, zwykłych graczy. Zobaczcie, jak wyglądały R P G przed WoWem i po WoWie. Bo Blizzard potrafił tę masę rzeczy tak, jakby to powiedzieć, wygładzić, sprawić, że były proste do zrozumienia przez ludzi, że ludzi wciągały, wciągało bogactwo tych mechanik, ale próg wejścia był mniejszy. I Blizzard potrafił to zrobić. I sama myśl, że na przykład Blizzard, nie wiem, po StarCrafcie dwójce mógłby zrobić grę survivalową, sp- sprawia, że byłbym ciekawy, jak oni by to zrobili. Jak oni by przetłumaczyli ten gatunek na bardziej zjadliwy, bardziej przystępny. I trochę mnie to boli, że czegoś takiego nie zobaczymy. I ogólnie boli mnie to, że duzi wydawcy nie mogą ryzyk- boją się ryzykować. Bo na przykład nawet takiego, zobaczcie, Mount and Blade'a, nie jest to gra survivalowa, ale nikt nie zrobił e, gry podobnej do Mount and Blade'a. Zauważyliście? I to, a to też są pieniądze poniesione z ziemi. I ogólnie chciałbym, żeby duzi wydawcy bardziej ryzykowali, żeby robili to roztropnie, czyli z mniejszym budżetem, ale jednocześnie używając tych swoich tech, technologii, doświadczenia, żeby po prostu te gry triple A były robione w sposób tańszy, żeby właśnie duzi wydawcy mogli ryzykować w, gatunk- w gatunkach, których do tej pory ich nie było. I chciałbym zobaczyć bardzo, chciałbym zobaczyć, jakby wyglądał taki triple A Survival od dużego wydawcy. A co wy o tym myślicie? Czy też trochę wam szkoda, że Blizzard skasował ten projekt? Jakie studio według was by sobie poradziło z takim survivalem triple A? Piszcie w komentarzach i trzymajcie się. Dobrego dnia, pa pa.